Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony MC z kanału Kooperacja. Witam w kolejnym odcinku z Life is Strange. Moi drodzy, jak widać, zbliżamy się do naszej latarni morskiej. Miejsca, którym rozpoczęliśmy naszą podróż z tą jakże zacną produkcją. Nie ukrywam, że gra bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że wam też i że oglądacie ją razem ze mną. Cały czas się zastanawiam, jak ta historia się potoczy dalej. Nie wiem, jak wy.
I haven't been here in forever. So why do I feel like I was just here? Whoa. This is the exact same path I was on during my nightmare today.
Kurczę, patrzcie i tu. Ech. Ja tak jak mówiłem, kiedyś już grałem
Hello, cute little squirrel. You and me, stare contest.
Life is Strange i jak tutaj się pojawiłem w tej lokacji, sobie pomyślałem, mówię, kurczę, a co jeśli ten sen, w którym byliśmy, to tak naprawdę nie był sen i to był jakiś przebłysk przyszłości albo dalekiej przyszłości, z której się cofnęliśmy.
I feel like I'm in my nightmare again.
Wiecie, o co chodzi? W końcu ona może cofać czas, tak? Kurde, ciężka sprawa, nie? O, może tu będzie ten ptaszek tak swoją drogą, którego tak bardzo chcę sfotografować. Rozglądajmy się, co? O, Warren. Tutaj twój biały rycerz Warren, wiem, że się o mnie martwisz. No, trochę dostał w ryło. O, jest ptaszek.
Birds are so lucky, they can always escape.
Cofnijmy, może uda mi się. Nie, cofnij. Nie chcę, żebyś uciekał. Zostań tam. Chcę ci zrobić zdjęcie. Nie, kurczę, czemu? Ech. Miałem nadzieję, że uda mi się. O! Może tutaj. Niestety.
Wowzer, Chloe drew that to mark our tree fort, so we'd always be able to find each other in case of emergency.
Domek na drzewie, co?
<sighs>
Fajnie. Spójrzmy, co my tu mamy jeszcze, zanim porozmawiamy z Chloe.
I don't remember this at all, but it seems like it's been here for a long time.
Za wschód słońca. Może tutaj to zdjęcie uda się zrobić. Pniaczek.
Oh my god, I forgot all about this.
Max i Chloe, o kurczę.
Too bad I can't rewind that far back.
<laughs> A właśnie, może możesz.
Czas pokaże, co? Haiku.
A tree haiku? How pretty. Looks like the youth of Arcadia Bay still come up here to party. I never...
Trust no one.
How long has that been here?
Widzicie, nie ufaj nikomu. Tak mówię, a co jeśli to, kurczę, ona zostawia takie wiadomości sobie?
Too bad it's locked. I remember racing up and down the steps.
Tu jakie graffiti, patrzcie.
Clearly, the Bigfoots are everywhere.
A to co to?
Weird. Those glyphs remind me of the wind.
No i co? Tu jakieś ślady.
Those sure aren't big feet. What kind of animal left those prints?
No i co, nie uda nam się chyba tego ptaka sfotografować, co? Zresztą tak samo jak i zachodu słońca. Czy tam jest jakieś ptaszysko, ale... Ajajajajaj.
This would be a nice photo of Chloe, framed by the sun.
Może uda nam się zrobić. No, widzicie? No ale co z tym ptakiem? Kurczę. Nie znajdę go. Ale nawet nie wiedziałem, że tak można, że z innej perspektywy. Kurde, a może tego ptaszka wystarczyło z innej perspektywy narysować. Nic mniejsza z tym. Ruszajmy dalej.
You sure you don't want to be alone?
Sit down if you want.
Nie wiem, czemu ona jest tam niezła.
Are you pissed at me?
I just wanted some backup.
I'm not as brave as you. And David is indeed a step douche.
<laughs> Chuj czy nie.
I'm sorry you had to experience it firsthand.
You have to live with him. Has he always been this way?
Tam jeszcze jakieś ptaszki były.
Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted David.
He freaked out on poor Kate Marsh today.
I know her. She's cool. Only that prick would bully her.
He has some kind of weird agenda.
He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence. Did you take a peek?
No powiedzmy jej.
Well, yeah, I couldn't help it.
Never change. What did you find?
Creepy photos of Kate Marsh, other Blackwell students.
This dude takes his job too seriously. He still thinks he's at war or something. He's a total surveillance fetish.
No na to właśnie wygląda.
Where are there spy cams in the house?
I knew you didn't know. Chloe, your house is under surveillance.
What are you talking about?
There are cameras all over the house. I saw it on a monitor in the garage.
I knew it! He is so hella fucking paranoid. I'll keep this a secret for now.
Sometimes ignorance is bliss.
No wonder I'm so miserable. Everybody in this town knows everybody's secrets.
Nawet twoje?
Even yours?
Not anymore.
So what do you have on Nathan?
He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative. And he dosed me with some drug in his room.
Uuu.
What?
I met him in some shithole bar that didn't card me. He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills.
Just tell me what happened, Chloe. Now.
I was an idiot. I thought he was so blazed it would be an easy score.
You needed money that bad?
Actually, yes. I owe big time. And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up.
So what about you and Nathan?
We went to his room at Blackwell. We drank, and I laughed at his rich kid bullshit. He was one step ahead and put something in my beer.
God, Chloe, I can't believe this. I mean, I do. Then what?
I know I passed out on the floor. I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera.
Go on.
Everything was a blur. I tried to kick him in the balls and broke a lamp. Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out. <sighs> Max, it was insane.
Dobrze, że nic nie zrobił, co?
I am so furious, I can't even speak. What did you do then?
I figured I would make him pay me to keep quiet. So we met in the bathroom.
No to też nie było najmądrzejsze w sumie.
And he brought a gun.
That was Nathan's last mistake.
No, powinny zadzwonić na policję.
What are you going to do? Pop a cap in his ass? Let's call the police.
Screw that. Good thing you didn't tell anyone. Now I'm bringing the Walter White down on him.
I won't always be there to save you.
You were here today, Max. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like...
Walter White.
Destiny.
If this is destiny, I hope we can find Rachel. I miss her, Max.
Ciekawe, co z tą Rachel się stało.
This shit pit has taken away everyone I've ever loved. I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass.
O. Czyżby nasze działania jakieś...
Oh no! Not again!
O kurde. No i widzicie?
Why is this happening to me? Why am I here again?
Sarenka.
Is Chloe still up there? I have to find out.
Chodźmy do Chloe. Ło! Muszę uciekać. O, dobrze, że mogę cofać czas. Inaczej już by było po mnie, nie? Nie przejdę, muszę. O. Dawaj, dziewczyno, dawaj. Cofnijmy na maksa, ile możemy. Ale tak odbiegając od tematu. Ta dziewczyna ma nieźle nasrane.
I've never seen a storm like this in Oregon.
O kurde, a to co jej ten. Wycofajmy to. Gdzieś to nasz może zmiażdżyć. O, szybko. Nie mogę biec. I znowu ta burza, co?
Oh my lord!
Gdzie ty biegniesz?
The tornado is back! Oh!
Oja. O. Cofaj. O. Dawaj, dawaj, dawaj. Póki się nie przewróciło. Szybko. Ach, dobra.
Gazeta?
October 11th? Is this Friday? That's only 4 days away.
No. Miałem rację, co?
Oh no. That tornado is headed straight for the town.
Ciężka sprawa.
Chloe, you're here. I'm back. Oh my lord, this is real. It's real. Oh man, this sucks.
Max, what's going on? You totally blacked out.
I didn't black out. I had another vision. The town is going to get wiped out by a tornado.
Oregon gets about 5 tornadoes every 20 years. You just zoned.
No, no, I saw it. I could actually feel the electricity in the air.
Come on, take a breath, okay?
Chloe, I'm not crazy. But there's something else I have to tell you. Something hardcore.
Talk to me, Max.
I had this same vision earlier in class. When I came out of it, I discovered I could reverse time. Like I said, not crazy.
But high, right?
Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom?
By reversing time? Yeah, sure.
I saw you get shot, Chloe. Saw you actually die. I was able to go back and hit the fire alarm.
Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game. People don't have those powers, Max.
I don't know what I have, but I have it. And I'm scared shitless.
You need to get high. It's been a hella insane fucking day.
Kurde. Wcale jej się nie dziwię, że nam nie wierzy.
What the hell is this?
Snowflakes?
It's like 80 degrees. How?
Climate change. Or a storm is coming.
Rachel. Pewnie nie ostatni raz o niej usłyszeliśmy. No i co, moi drodzy? Jak oceniacie pierwszy epizod Life is Strange? Ja uważam, że gra jest naprawdę przednia. Bardzo dużo postaci i nie są one jednowymiarowe. Przykładowo taka Wiktoria, która na pierwszy rzut oka wydaje się taką zimną suką typowo wyrachowaną, ale ma ludzkie odruchy, tak. Gdy współczuliśmy tego sweterka, widać było, jak się zmieniła. To brzmi to może trochę głupio, ale pokazuje to, że kurczę, każdy ma, tak jak w rzeczywistości, nikt nie jest jednowymiarowy. Tak samo ojciec Chloe z jednej strony widać sztywny, ale my mu się dziwimy, był na wojnie, przeżył bardzo dużo rzeczy. Poza tym widać, że on dba o jej matkę Chloe, jej mama jest szczęśliwa, on też wygląda na szczęśliwego. O Chloe też zdaje się dbać. Jest na pewno surowy, ale o nią dba. Na pewno dowiemy się więcej w kolejnych epizodach, które już wkrótce pojawią się na kanale. Zaraz będziemy robić praktycznie chyba wszystko ciągiem, tak mi się wydaje. Jeszcze kilka słów o spolszczeniu, które wykonało portal Graj po polsku. Moim zdaniem wykonali niesamowitą robotę. Spójrzcie, nawet te czcionki wyglądają jak żywcem wyciągnięte z gry. Na pewno nie powstydziłby się ich żaden dystrybutor faktyczny. I bardzo mnie dziwi, że gry takie jak te muszą dostawać spolszczenia od niezależnych twórców, tak, a nie od twórców tych gier. Bo z drugiej strony spójrzcie, jak dużo osób nie byłoby w stanie docenić tej gry, gdyby nie to spolszczenie. Ja rozumiem, że bardzo, bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo ludzi zna język angielski. No ale co z tego? Są też tacy, którzy nie znają, tak? Sam znam wiele takich osób. No ale dobra, pomińmy te napisy końcowe.
Mamy jeszcze zestawienie, jakie decyzje podjęliśmy. Zobaczmy, jak mamy się odnośnie innych ludzi. Ukryliśmy prawdę, byliśmy w mniejszości, 65% doniosło na Nathana. My ukryliśmy. Uważam, że dobrze zrobiliśmy, bo ten dyrektor, obstawiam, tak nikt by nic by nie zrobił. Gdzieś te całe skrzydło ufundowane było przez rodzinę Nathana, więc nie sądzę, żeby podjął temat. Pocieszyliśmy Wiktorię. No, nie dziwię się, większość z nas by chyba tak zrobiła, tak? Nie bądźmy tacy sami jak ona. Interweniowaliśmy, żeby pomóc Kate, bardzo dobrze. Dziewczyna i tak już jest mocno zastraszona. I również tak jak większość pozostaliśmy w ukryciu. Dużo osób widzę, że wyszło z ukrycia, by zareagować oraz wzięło na siebie winę Chloe. Pewnie o zielsko. No tak, o zielsko na pewno. Bo to wtedy mogliśmy zareagować. Czyli kilka osób po prostu się nie schowało. Idźmy dalej. Pozwoliłaś Danielowi namalować twój portret. Tak, większość pozwoliła. Podpisaliśmy się pod petycją. Dużo osób się nie podpisało. Jesteśmy w mniejszości. Może po tej akcji z bronią z jednej strony. Też troszeczkę nad tym się zastanawiałem, czy nie zostawić tych kamer właśnie ze względu na to, ale nie. Pomogliśmy Alicie, to była ta piłka. Usunęliśmy obelgi z tabliczki Kate. Aha, to na tablicy Kate były te obelgi, nawet nie wiedziałem, widzicie? No ale to kolejna pomoc dla niej, tak mi się wydaje. Podlaliśmy roślinkę. Nie dotknęliśmy testu ciążowego Dany. Przeorganizowaliśmy zdjęcia Wiktorii. No i bardzo fajnie. Napisaliśmy na brudnym samochodzie. No i bardzo dobrze. Ocaliliśmy ptaszka. Nie rozbiliśmy kuli śnieżnej. Widzę, że większość mamy to samo, co inni. To tylko te zdjęcia, tak? Nie zostawiliśmy żadnych dowodów i przeczytaliśmy dokumenty. Bardzo fajnie. Dobra, moi drodzy, ale myślę, że to będzie na tyle. To jest koniec rozdziału Poczwarka. Mam nadzieję, że w następnym będziecie również ze mną i dowiemy się o tej historii trochę więcej. Dowiemy się więcej o Rachel, dowiemy się więcej o ojcu Chloe, ojczymie Chloe. Dowiemy się więcej o mocy naszej Max i rozgryziemy, o co tutaj chodzi. Oraz że uratujemy miasto, bo to też pewnie będzie częścią historii, jeśli nie głównym tematem. Cały czas myślałem o tej Rachel, że to ona będzie i myślę, że ona będzie miała bardzo duży wpływ na tę historię, ale nie wiem, co teraz będzie miało większy, czy Rachel, czy ta burza. Myślę, że jednak burza, bo to jest, kurczę, taki temat globalny, co? No ale nic, dosyć mojego gadania. Mało rozmawiałem podczas gry, dlatego musiałem się wygadać na koniec. Dzięki wszystkim, którzy byli ze mną. Na razie.